A, zobaczmy, co to za fajne komentarze mi widzowie ostatnio napisali. Aha, E osiem tysięcy czterysta. Mhm. osiem tysięcy czterysta. osiem tysięcy czterysta jest wszędzie. osiem tysięcy czterysta mnie prześladuje, widzę go wszędzie. osiem tysięcy czterysta, najpotężniejszy. Nie mogę, nie. Wdech i wydech. osiem tysięcy czterysta nie istnieje, nie może mnie skrzywdzić, będzie dobrze. Będzie dobrze. Wdech, wydech, będzie dobrze. Będzie dobrze. Tak, żeby uwolnić się z szaleństwa, musimy to zrobić. Musimy zbudować komputer osiem tysięcy czterysta. I jaka może być ku temu lepsza okazja niż
Pierwszego kwietnia.
Dzisiaj naprawdę zbudujemy komputer osiem tysięcy czterysta. Ale nie będzie on oparty o procesor E osiem tysięcy czterysta, ponieważ mówiłem, że ja już ostatni film na temat tego procesora nagrałem. I brzmi to nieprawdopodobnie i nie wierzyłem, że kiedykolwiek to nastąpi, ale znalazłem lepszy procesor. Dokładnie tak. Lepszy procesor niż E osiem tysięcy czterysta. Procesor, który jest zdecydowanie potężniejszy,
który w samej nazwie ma samą potęgę.
Ja mam na to dowody, ja mam na to papier. Mamy E osiem tysięcy czterysta. Co musiałby zrobić procesor, żeby być szybszy niż E osiem tysięcy czterysta? Musielibyśmy mieć osiem tysięcy czterysta E, że osiem tysięcy czterysta jest szybsze niż, yy, niż E. No dobra, ale co by było, gdybyśmy chcieli mieć jeszcze szybszy procesor niż osiem tysięcy czterysta E? No musiałby też się zaczynać od osiem tysięcy czterysta. Co, co może być szybsze niż E? No patrząc na alfabet, znacie alfabet, kumacie, sklejacie akcję, nie? Co jest w alfabecie po E? No literka F, czyli musiałby to być osiem tysięcy czterysta F. Czyli osiem tysięcy czterysta F będzie lepszy niż E osiem tysięcy czterysta. No widzieliście, mamy, mamy na to dowody, nie? Ej, ktoś puka, czekajcie. A, osiem tysięcy czterysta F. No już nie mam wymówki. Musimy zbudować osiem tysięcy czterysta. No dobra, ale to przecież tylko sam procesor, jeszcze płyta główna, RAM, dyski, karta graficzna. Ty, a co to jest? No to jest jakaś karta graficzna, ale co to będzie za karta graficzna? Najmocniejsza karta na świecie. GeForce osiem tysięcy czterysta G S. osiem tysięcy czterysta G S. E, F, G i S, bo pewnie super, nie? No to Nvidia to, to super. sto dwadzieścia osiem mega V RAMu, po co komu więcej? Możemy przecież włączyć D L S S, co nie? Mamy też najszybszy RAM na świecie. osiem tysięcy czterysta megatransferów. Ale czymże jest komputer, jeżeli nie mamy zasilania? Znalazłem najlepszy zasilacz na świecie i mam na to dowody. L C osiem tysięcy czterysta P. Słuchajcie, to już naprawdę niewiele lepsze mogą być, bo to już jest praktycznie końcówka alfabetu, co nie? Płyta główna. O szlak. Kurde, trafiła nam się jakaś... Jakieś pudełko nam się zepsute trafiło. To miała być płyta B osiem tysięcy czterysta i zamiast zera dali myślnik. Ja wiem, jak to się stało, ja wam to udowodnię, patrzcie. Bo oni pisali osiem tysięcy czterysta i zamiast zero to się omsknął palec i dali myślnik. Widzicie? Musimy to naprawić. Nie bawimy się w półśrodki. Proszę, tu będzie B osiem tysięcy czterysta. O, widzicie? Wszystko się zgadza. Nie ma jeszcze tak dobrych dysków. Ten jest M P siedemset, więc do osiem tysięcy czterysta jeszcze ma daleko, ale to jest najlepszy, jaki jest teraz. Nie, czekaj, czekaj. Wentylator ma osiem tysięcy czterysta obrotów na minutę. sto procent legit, no scam. Ty, ale obudowa jakaś. Jaka będzie najlepsza obudowa? Poznań. Poznań. Czemu Poznań? I tu macie wytłumaczoną, co to znaczy Poznań. To jest miasto know-how. Oni wiedzą, jak zrobić najlepszą obudowę. No popatrzcie zresztą tylko na nią. No, to są dotacje na innowacje i inwestujemy w waszą przyszłość. No właśnie, inwestujemy w waszą przyszłość, dlatego robimy takie bardzo angażujące filmy, z których możecie się wiele nauczyć. Takie filmy, wiecie, jak, jak ten. Oh my god, stary, mamy jakieś... Ja muszę zbudować w końcu tego potwora. Jestem ciekawy jego potężnej wydajności. Te kości, nie? Powiecie, że masło, ale czy Ryzen zadziała z takimi pamięciami, które w ogóle są C U D I M i w ogóle mają osiem tysięcy czterysta taktowanie?
No chyba tak, no skoro to najlepsze. No ej, cyferki się zgadzają, to nie ja ustalam zasady. A jak nie, to ustawimy cztery tysiące osiemset, po prostu wiecie, cyferkę jedną przestawimy, to dalej będzie szybkie, nie? One mają R G B, więc one, one naprawdę będą najszybsze. Musimy wpakować dysk, przykręcone. No i co? No komputer... O nie, chłodzenie. Damy takie chłodzenie, ono jest z Republiki Graczy i powiecie, czy to za, nie za małe chłodzenie? Nie, bo ten procesor jest tak silny, że on się w ogóle nie męczy. Dla niego to wszystko to jest luzik arbuzik, więc jemu wystarczy takie chłodzenie. Mhm. To sobie wepniemy i sobie tu wkręcimy go. To jest w ogóle bardzo specjalny zasilacz, bo jego się mon-, tu się go montuje. Tylko nie wiem, jak go przykręcimy. Jedna śrubka wystarczy, co nie? Kurna, teraz płyty głównej nie włożę. To wina użytkownika. Interfejs białkowy zawiódł. Wszystko pasuje. Co prawda mamy tylko dwie śrubki, ale jakoś to będzie. Czy to będzie działać? Nie wiem. Kurde, czekaj, bo to jest... Mało miejsca jest. O, czekaj, to jest, to się łączy. Promocje się łączą. Cześć, starczy? Starczy, gościu. To nam się nie przyda. To do zasilanie do karty też nam się nie przyda, bo nasza karta jest tak mocna, że ona, ona w ogóle, ona bierze całą moc wszechświata i nie potrzebuje wtyczek i przynajmniej się nie upali. I teraz dajemy to tu. O, patrz, gościu. Zarąbisty komputer, nie? To jest najlepszy cable management, jaki w życiu zrobiłem. Do najlepszego komputera, jaki w życiu zrobiłem. Dobra, nagrywaj, Kamil, bo jak to walnie, to jak to chcę mieć nagrane. Cześć widzowie, witam was kolejnego dnia. Jak oczywiście się domyślacie, było pięćdziesiąt tysięcy problemów z tym fascynującym komputerem, no a tak to jest, jak się używa najlepszego sprzętu. Mam dzisiaj dobry humor, moja koszulka idealnie to reprezentuje, więc y, czas pokazać wam, jaka moc drzemie w tej bestii. osiem tysięcy czterysta F, najlepszy procesor, osiem tysięcy czterysta G S, najlepsza karta graficzna, czterdzieści osiem gigabajtów, osiem tysięcy czterysta, najlepszy RAM. No i jak mamy najlepszy komputer na świecie, to zainstalowałem najlepsze gry na świecie, jak sami widzicie. Pomyślałem, że moglibyśmy też odpalić trzy D Marka i Cinebencha, ale wiecie co? Zrobiło mi się szkoda tych wszystkich overclockerów, którzy spędzają dnie i noce uzyskując najlepsze wyniki. My byśmy to od tak pobili. Odpalmy w takim razie jakieś najlepsze gry. Najlepsza gra to Need for Speed, więc zaczniemy od tego. To jest ta, ta kultowa część, nie? To, to ją kojarzycie, prawda? Need for Speed Most Wanted P P G Edition. Najlepsza edycja Most Wanteda. Nie, nie graliście nigdy? I just wanna race, man. Patrzcie, jakie mamy samochodziki, nie? McLarena takiego mamy. O! Maluch! Jedziemy maluchem. Patrzcie, będziemy się ścigali z Suprą i z Bugatti. O, ale mamy dużo klatek w tej gierce, widzę. <laughs> Mamy, nie wiem, trzy klatki chyba. Ale to jest najlepszy komputer, widzowie. To, to on nam daje po prostu dużo, dużo czasu, żebyśmy się <laughs> mogli zastanowić. O, patrz, gościu, już wygrywam. I widzicie?
Maluch najlepszy. Gdzie oni pojechali, stary? No i mówiliście, że co, że będzie za słaba karta? Nie, ona nam daje po prostu na starcie fory i już teraz możemy sobie grać normalnie. Nie, nie rozumiem, o co wam chodzi. Widzicie, to jest fantastyczna gra. Kto pamięta gamingową multiple? Ej, co jest? Miga mi klawiatura, chyba się komputer skraszował. A, ale prankster z tego komputera, on nam zrobił taki żarcik. O nie, gra uległa awarii. Dlaczego? Nie, no przecież miał działać Minecraft. Jeszcze raz spróbujmy. Do dwóch razy sztuka. No, widzicie? Teraz się odpali. Jak Gothic nie zadziała, to zadziała Gothic. Musi zadziałać. Play the game. <laughs> Co to, co to jest? Nie, nie, dobra. O, wszystko gra, <laughs> wszystko jest okej. E, nowa gra. Mhm. O, <laughs> o, widzicie, Gothic działa. Mówiłem, że nazywa się Diego. Nieważne kim jesteś. No i to jest, to jest gra w końcu porządna, w którą możemy sobie zagrać, tak? Musimy odpalić e, Heroesy, bo Heroesy działają też na pięć tysięcy dziewięćdziesiąt, więc tutaj też będą działać i to lepiej, nie? Gdzie tam pięć tysięcy dziewięćdziesiąt, a osiem tysięcy czterysta, co nie? Działa czy nie? <laughs> O nie, skraszowało się. San Andreas. To jest gra, która zawsze będzie działać. Trzeba ustawić odpowiednią rozdziel. Możemy w cztery K zagrać? Nie, nie, nie kuśmy losu. <laughs> Czemu to się tak wolno ładuje, stary? Ten komputer jest najlepszy. On daje wam czas, żebyście się mogli zastanowić nad swoim zachowaniem, pójść porozmawiać z mamą, tatą. To jest wszystko przemyślane. Tak, to jest wystarczająca ilość klatek. Widzicie, co się dzieje przecież, prawda? Nie ma żadnych artefaktów, nie ma żadnego generatora klatek. Jest wszystko dobrze jest, nie? Co prawda jest taki minimalny input lag, ale co? Myślę, że jakbyśmy lossless scaling odpalili, to będzie spoko, nie? Co tu się dzieje? Czekaj, nie umiem myszką trafić. Patrz, co oni tu zrobili. Co, co, co to jest za wypadek? Co to jest za karambol? Co tu się dzieje? Czekaj, czekaj, ja tam muszę podejść. Dobra, trudno. Co, co, co to jest za afera? Co tu się dzieje z tą grą? Patrz, widzisz to koło? Stary, ten komputer mnie troluje, przysięgam. No, jakim cudem te auta się tak zgliczowały? I patrz, one teraz wybuchną wszystkie. O, patrz, ta z łopatą wyszła. <laughs> O matko! Ja wiem, że nikt mi teraz nie uwierzy, ale ja nie mam pojęcia, jak to się stało. Ja tego nie wymyśliłem, nie chciałbym być dobry w te klocki. To tak samo jak Minecraft. Nie wiem, czemu on się skraszował. Wcześniej działało, przysięgam. O, shit. O, o kurde. Ale czekajcie, może ja źle myślę. Może jest jakaś gra na Steamie osiem tysięcy czterysta. Musimy to sprawdzić. Wpisujemy osiem tysięcy czterysta. Czekaj, damy Enter. Co to jest Save My Sister bezpłatne, jak wpiszemy osiem tysięcy czterysta? O fuck. W większości pozytywne recenzje szesnaście. Gramy w to. Nie przejmujcie się, uratujemy twoją siostrę. Patrzcie na wymagania. Intel Core i pięć osiem tysięcy czterysta. Dlatego to jest najlepsza gra. Ale my mamy jeszcze lepszy procesor, bo ten jest bez literki, a my mamy literkę F, a F jest wyżej w, alf- w alfabecie niż F. Na tym komputerze w ogóle to tak działa, że mamy nawet prędkość pobierania ograniczoną do osiemdziesięciu czterech megabitów na, na sekundę, nie? Bo to wiecie, to jest najpotężniejszy komputer, to pobiera naj, z najszybszą prędkością. Save My Sister. Graj.
Godot Game Engine.